Dzień dobry Państwu, witam Państwa w programie Rola Parlamentu Krajowego w Unii Europejskiej. Dzień dobry, Panie Pośle.
Dzień dobry.
Dziękuję, że znalazł Pan chwilę na rozmowę. Na początek, czy mógłby Pan wyjaśnić, co to jest Parlament Europejski, a także Parlament Krajowy i wymienić ich najważniejsze zadania w procesie integracji europejskiej?
Parlament Europejski jest jedną z instytucji, które współtworzą prawo europejskie obowiązujące we wszystkich 27 państwach Unii Europejskiej. Natomiast parlamenty krajowe tworzą prawo lokalne stosowane na terenie danego państwa. W związku z czym z całą pewnością te dwa porządki prawne powinny ze sobą współistnieć. Natomiast to są jednak zupełnie różne instytucje.
Czy obie te instytucje mogą jakoś wzajemnie na siebie wpływać?
Formalnie nie ma takiej możliwości, żeby Parlament Europejski albo Parlament Europejski wpływał na Parlament Krajowy, a Parlament Europejski wpływał na któryś z parlamentów krajowych. Natomiast prawda jest taka, że spora część prawa jest prawa krajowego tworzonego przez parlamenty krajowe jest determinowana tym, w jaki sposób wcześniej zostało stworzone prawo wspólnotowe. Jeżeli instytucje Unii Europejskiej podejmują jakieś akty ustawodawcze, dyrektywy, rozporządzenia, to my musimy dostosowywać swój porządek prawny do tych rozwiązań, które znalazły się właśnie w prawie wspólnotowym. W związku z czym stąd ważne, żebyśmy mieli informacje na ten temat, jakie działania zamierzają podjąć instytucje Unii Europejskiej, po to, żebyśmy mogli też kształtować nasz porządek prawny tak, aby prawo europejskie było zgodne z prawem polskim czy z prawem każdego innego państwa w Unii Europejskiej. Natomiast formalnie ani Parlament Europejski nie może nam nic narzucić, żadnych zachowań Parlamentowi Krajowemu, ani Parlament Krajowy nie może narzucić jakichś konkretnych zachowań Parlamentowi Europejskiemu, dlatego że my jako posłowie do Parlamentu Krajowego reprezentujemy wyborców z terenu naszego kraju, natomiast posłowie do Parlamentu Europejskiego reprezentują wszystkich mieszkańców Unii Europejskiej.
Czy posłowie na Sejm Rzeczypospolitej mają jakiś wpływ na decyzje podejmowane przez europosłów na obradach Parlamentu Europejskiego w Brukseli czy w Strasburgu?
Formalnie nie mamy takiego wpływu, dlatego że i posłowie do Parlamentu Europejskiego, i posłowie krajowi dysponują mandatem wolnym. To znaczy, że to my sami musimy ocenić, czy jakieś rozwiązania są dobre, czy pozwalają rzeczywiście rozwiązywać problemy mieszkańców Unii Europejskiej bądź problemy mieszkańców kraju. Natomiast nie możemy z całą pewnością narzucać sobie nawzajem woli. Natomiast ważne, żebyśmy wymieniali się informacjami na temat tego, jak wyglądają główne debaty w Unii Europejskiej, ale również jakie będą konsekwencje stanowienia prawa europejskiego dla tutaj sytuacji wewnątrz naszego kraju, na przykład dla poszczególnych branż gospodarczych albo dla poszczególnych grup zawodowych. Jeżeli jakieś prawo w całej Unii dla 27 państw zostanie uchwalone, to ważne, żeby nasi posłowie do Parlamentu Europejskiego wiedzieli, jakie skutki tego prawa będą również odczuwalne w naszym kraju.
Pan prezydent Lech Kaczyński podpisał traktat lizboński. Jak to wpłynęło na pozycję Polski w Unii Europejskiej?
Traktat z Lizbony był ważnym wydarzeniem. Rzeczywiście doprowadzał do pewnego rodzaju przyspieszenia procesów integracji wewnątrz Unii Europejskiej, a myślę, że integracja wewnątrz Unii Europejskiej jest korzystna dla Polski, dlatego że tylko w silnej Unii Europejskiej Polska jest w stanie rzeczywiście odpowiednio szybko się rozwijać. W związku z czym uważam, że traktat z Lizbony był ważnym wydarzeniem i cieszę się, że rzeczywiście taka reforma strukturalna Unii została przeprowadzona. Myślę, że w przyszłości czeka nas dalsze zacieśnianie współpracy wewnątrz Unii.
Czy mamy z tego jakieś korzyści?
Mamy między innymi takie korzyści, że Unia Europejska mówi jednym głosem na arenie międzynarodowej. To jest strasznie ważne w sytuacji takiej zglobalizowanej gospodarki, kiedy rzeczywiście na arenie międzynarodowej zaczynają się liczyć tylko duże podmioty. Poza tym traktat z Lizbony uporządkował bardzo wiele spraw związanych właśnie z tworzeniem prawa, związanym z tym, w jaki sposób później ta współpraca w ramach Unii Europejskiej będzie się odbywała. Dlatego samo podpisanie traktatu z Lizbony było ważnym wydarzeniem. Unia Europejska przeszła bardzo wiele zmian, rozszerzała się, w związku z czym rozwiązania instytucjonalne, które były przewidywane dla 12, dla 15 państw Unii Europejskiej, okazały się niewydolne dla Unii Europejskiej złożonej z 27 państw. Dlatego musieliśmy uchwalić traktat z Lizbony, który odpowiadał na wyzwania gospodarcze na świecie, a z drugiej strony porządkował taką sytuację instytucjonalną wewnątrz Unii składającej się z tak wielu państw.
Od 1 lipca do 31 grudnia trwa nasz okres właśnie prezydencji Polski. To jest nasz okres, kiedy możemy pokazać, że jesteśmy silnym państwem. Czy nam się to udało jak do tej pory?
Udało nam się pokazać, że mamy sprawną administrację, która jest w stanie koordynować pracę w Unii Europejskiej i to w sytuacji bardzo trudnej na arenie międzynarodowej, bardzo trudnej w Unii Europejskiej, dlatego że Unia zmaga się z kryzysem gospodarczym, jednak polska administracja pokazuje, że jesteśmy w stanie wypracowywać konsensusy, angażujemy się w główne debaty w Unii Europejskiej. Myślę, że z tego doświadczenia polskiej administracji, polskich dyplomatów, polskich urzędników będziemy korzystali jeszcze przez wiele lat i myślę, że ocena Polski jako wiarygodnego partnera wewnątrz Unii Europejskiej bardzo wzrosła po tych kilku miesiącach. Natomiast udało się również osiągnąć kilka bardzo ważnych rzeczy. Między innymi pod koniec tego roku zostanie podpisany traktat stowarzyszeniowy, traktat akcesyjny z Chorwacją. Kończymy negocjacje umowy stowarzyszeniowej z Ukrainą. To są takie kroki na arenie międzynarodowej bardzo ważne, które pomimo tych wyzwań związanych z kryzysem gospodarczym jednak udało się przeforsować. Również Za polskiej prezydencji rozpoczęło się negocjowanie nowych wieloletnich ram finansowych Unii Europejskiej. Ta nowa perspektywa finansowa, wszystko wskazuje na to, że będzie również bardzo korzystna dla Polski i innych państw nowej Europy i pozwoli rzeczywiście na wyrównywanie standardów życia obywateli starej Europy i obywateli właśnie nowej Europy, tych państw, które kiedyś wyszły z bloku komunistycznego i teraz staramy się podnosić jakość naszej gospodarki, jakość życia naszych obywateli.
Dobrze, dziękuję za rozmowę i za poświęcony czas, który Pan wytłumaczył te istotne kwestie.
Dziękuję.